Pasieka Gabriela, miody z rogatki. Proszę nam opowiedzieć o swoich produktach. Pan jest pszczelarzem?
Tak, oczywiście. Od bardzo, bardzo wielu lat jestem osobiście pszczelarzem. Pszczoły zawsze gościły u nas w domu. Pszczołami zajmował się dziadek, tata. No i w końcu sięgnęło do mnie.
Jak dużą pan ma pasiekę?
W granicach 170 pni.
To skoro duża pasieka, to i własna pracownia.
Tak, własna pracownia, hodowla matek na własne potrzeby i na potrzeby okolicznych pszczelarzy. Dodatkowo produkcja węzy jeszcze weszła, także pracy ogrom.
Bo pszczelarz pracuje cały rok, to nie jest tylko praca sezonowa, prawda?
Nie ma sezonowej pracy. Zima to jest przygotowanie do przyszłego sezonu. Jest wiosna, czy nawet przedwiośnie zaczyna się od pobudzania rodzin pszczelich do rozwoju. I już od momentu, powiedzmy, marca to już jest ciężka, ciężka, bardzo ciężka praca systematyczna.
Ciężka praca, ale widać też efekty. Proszę nam opowiedzieć o swoich miodach. Widzimy miód wielokwiatowy, widzimy miód spadziowy, gryczany, fasolowy. To jest dwukolorowy miód.
Choroby, tak, to jest rzepak, a to jest taki wielokwiat ze spadzią troszeczkę. Mamy też miód lipowy, jest gryka, jest spadź, z tym, że oznaczona jako spadź nektarowa, ale no i z terenów leśnych, także no ogólnie jest troszeczkę tego, ale to wszystko wymaga czasu, poświęcenia, jeżdżenia po kolejnych pasiekach, wywożenia na pasieki, na pożytki, także no niestety.
Proszę powiedzieć, jak odróżnić dane miody, czym one się charakteryzują, powiedzieć o wyglądzie, o smaku i tak dalej.
Pierwsza podstawowa taka różnica pomiędzy miodami to jest różnica kolorystyczna. Następnie smakowa. I tutaj smaki są naprawdę, naprawdę różne.
Wszyscy wiemy, że miód jest zdrowy, ale nie jest też tani. Widzimy zróżnicowanie cen. Dlaczego miód gryczany jest droższy od fasolowego bądź wielokwiatowego?
Różnica cen polega na tym, że niestety, ale na pożytki trzeba wywozić i to jest związane z kosztami. Nie ma tego, że wywozi się tylko i wyłącznie na dany pożytek, zostawia się pszczoły bezinteresownie i jedzie się odebrać gotowy miód.
To wszystko wymaga nadzoru, dojeżdżania. Koszty są naprawdę ogromne i dlatego to jest związane z tym. W dodatku miodu gryczanego bardzo mało występuje u nas. To wszystko trzeba jechać w okolice Janowa Lubelskiego, czy ewentualnie w przeciwną stronę, ale na naszym przykładzie to w okolice Janowa Lubelskiego, gdzie można ten gryczany pozyskać.
Czyli mówimy też o regionach. Tam, gdzie uprawiamy grykę, jedziemy za gryką. Tam, gdzie uprawiamy rzepak, jedziemy za rzepakiem. Tak? Pana pasieka jest wędrowna, czy raczej stacjonarna?
To znaczy ja mam pasieki tylko i wyłącznie stacjonarne z racji tego, że nie mam z kim pracować i zostałem praktycznie sam już w tej chwili. Pasieka znajduje się na obrzeżach Bugu. No do Bugu jest 600 metrów. Dlatego czasami żartuję sobie, że pomimo tego, że jestem pasiekę mam w Polsce, to handluję ukraińskim miodem.
Co pan właśnie myśli na temat miodu ukraińskiego?
To znaczy ja tutaj mówiąc o ukraińskim, moje pszczoły po prostu chodzą.
No tak, ale są tacy, którzy mówią, że pszczoły polskie, pszczoły ukraińskie, w Ukrainie był Czarnobyl, więc miód świeci w ciemnościach. Prawda czy mit?
Ale ja tego nie potrafię odpowiedzieć, bo ja tego nie wiem, czy świeci, czy nie świeci, ale jeżeli biorąc pod uwagę pszczoła i pszczoła, przecież to jest ten sam teren, to jest różnica, na moim przykładzie, to jest różnica kilometra, gdzie jest Polska, gdzie jest Ukraina.
Ale już pochodzenie jest, tak?
Tak, to jest kwestia tego typu, tylko że jest określenie, bo to jest z ukraińskiej strony. No niestety nie możemy w ten sposób mówić, bo ta moja pszczoła też tak, nie zatrzymamy.
Pszczoły na granicy nie zatrzymamy.
One...
Dobrze, dziękujemy bardzo, życzymy powodzenia i wielu klientów.
Dziękuję, dziękuję bardzo.